Dzień dobry, witamy w nowym tygodniu z nową kawą pierwszą. Naszym gościem dzisiaj jest profesor Tadeusz Uhl.
Kierownik Katedry Robotyki i Mechatroniki na Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, jednocześnie również prezes dużej już firmy E S E Engineering, a także również na A G H dyrektor Centrum Technologii Kosmicznych.
Panie profesorze, podczas pierwszej kawy rozmawiamy z reguły z naszymi gośćmi na temat przemysłu przyszłości, przemysłu cztery zero, ale też chcieliśmy z panem porozmawiać sobie trochę o rozwoju polskich firm kosmicznych, w ogóle kosmosu i tego, co się dzieje nowoczesnego w polskich różnych branżach. Jakby nam pan mógł powiedzieć, jak pan rozumie przemysł cztery zero, jak to, jak to jest? To jest takie słowo, które, czy tam zwrot, który już słyszymy od kilku lat, a jak pan go rozumie?
Dla mnie przemysł cztery zero to jest ten przemysł, w którym wszystko jest przewidywalne. Zarówno w danej fabryce, która wdraża ten, jak i również u poddostawców, czyli cały łańcuch dostaw, czyli cały łańcuch wartości jest przewidywalny. Możemy wszystko przeliczyć, możemy wszystko, bym powiedział, przewidzieć, stąd, no stąd wymaga to pewnej automatyzacji, pewnej obiektywizacji wszelkich działań i decyzji. Tak ja rozumiem przemysł cztery zero.
A proszę, proszę nam powiedzieć, jak to wygląda w pana firmie, to znaczy wy zajmujecie się nowoczesnymi technologiami, już nie tylko w Polsce, tak, jak tylko przede wszystkim za granicą.
No przede wszystkim.
I jak wy korzystacie właśnie z różnych danych i nowoczesnych technologii? Od wielu lat zresztą.
Tak, no, od wielu lat już e, nasi e, klienci wymagają od nas, bo to na tym polega, prawda, że w tym łańcuchu dostaw my jesteśmy tam jedną częścią tego łańcucha dostaw. Naszymi kli-, głównymi klientami jako firmie w E C Engineering to są duże koncerny, e, na przykład e, Siemens, na przykład e, Bombardier z Alstomem, teraz jedna firma, e, czy Talgo, e, czy Hyundai, prawda, to są duże koncerny aktywne w tych, w tych dziedzinie technologii kolejowej. No i oni od nas wymagają analiz danych, pewnych, bym powiedział, również i mechanizmów współpracy opartych o dane, o, opartych o digitalizację wszelkich projektów. Ja pamiętam projekt z Airbusem, gdzie Airbus u nas wstawił serwer i na tym serwerze był realizowany cały projekt, a myśmy realizowali tylko część tego projektu, więc taki, taka pełna integracja z tym klientem naszym to jest pewien element przemysłu cztery zero.
Ale też zaufanie tutaj, tak, dochodzi, to znaczy, że w tym łańcuchu dostaw...
No, zaufanie to jest rzecz podstawowa, choć wie pan co, to nie jest tak do końca, bo e, ja tam nie miałem prawa nawet wchodzić do tego serwera. To wszystko robili ludzie z Airbusa, oni tu przyjeżdżali z Francji, oni tutaj wchodzili, gdy trzeba było jakiejś, powiedziałbym, fizycznej ingerencji w system, natomiast tak to było wszystko, wszystko zdalnie robione.
Okej.
Natomiast to jest właśnie taka integracja, że, że ten mój klient, któremu ja mam dostarczać coś, to on wszystko wie, co się dzieje w mojej firmie w zakresie tego projektu, prawda? I to jest ta istota tego przemysłu cztery zero.
Panie profesorze, dużo mówimy o tym, że przemysł cztery zero to są, to są dane, to jest no, cyfryzacja, ale wokół tych technologii, a w zasadzie przed tymi technologiami powinni być też ludzie. No i pan również tych młodych ludzi na A G H w tym kierunku, między innymi w tym kierunku pan szkoli, uczy. I proszę powiedzieć, czy, czy faktycznie w Polsce te kadry przyszłości no, są na takim poziomie, że, że będziemy mogli śmiało rozwijać ten przemysł cztery zero. Jaki jest potencjał tych studentów, z którymi pan ma, ma do, do czynienia i czy, czy faktycznie no, dzięki nim możemy ten przemysł cztery zero rozwijać?
Ja myślę, że ten potencjał jest bardzo duży. To naprawdę my w, w, w zakresie inżynieringu mamy ogromny potencjał. Zresztą świat nas tak widzi jako kraj, w którym się realizuje inżyniering i rozwija ten inżyniering, stąd tyle firm, e, tych tyle koncernów międzynarodowych, tyle dużych firm, może nawet już teraz mniejszych firm otwiera swoje centra projektowe w Polsce. E, I tutaj bym się nie bał. E, zupełnie wymaga to troszkę to innego, innego kształcenia. Wymaga to od tych, którzy kształcą, uczenia efektywnego sposobu rozwiązywania problemów. To jest rzecz najważniejsza. To nie są tylko problemy techniczne, takie twarde techniczne problemy, ale również te umiejętności miękkie. I tu, i tu nastąpiło, no bym powiedział, duża zmiana w kształceniu inżynierów, że od inżynierów te firmy wymagają e, takich, no, powiedzmy, że umiejętności miękkich, które no w codziennej praktyce pracy inżyniera są, są no bardzo, bardzo istotne. Ja teraz uważam, że to jest pół na pół. Kiedyś byłem przeciwny temu. Uważałem, że inżynier to taki twarda technika, prawda, umieć coś policzyć, umieć coś skonstruować.
Mhm.
W tej chwili już uważam, że nie, że też ta komunikacja interpersonalna, też i zrozumienie tej interdyscyplinarności tych zagadnień inżynierskich, to jest bardzo ważne dla tych przyszłych inżynierów.
I to, to proszę nam powiedzieć, jak, co pana, jakie pana zdaniem te kompetencje, już usłyszeliśmy, że są miękkie i interpersonalne, ale jeżeli pan by teraz się zastanawiał, ja, ja mam syna, który niedługo będzie szedł na studia, co by mu pan polecił, jaki kierunek, co powinien, jak powinien się kształcić, żeby odnieść sukces?
Ja bym powiedział, że najważniejsze jest ta, i to wynika również z ankiet, jakie tutaj przeprowadzamy wśród pracodawców, szeroka, inter-,
Czyli dane cały czas.
szeroka interdyscyplinarna wiedza to jest na, na samym początku. Jeśli mówimy o takich no bardzo już nowoczesnych technologiach i nowoczesnych projektach, to one są na pewno zawsze międzynarodowe i zawsze są zespołowe. To już nie, nie są czasy, kiedy jeden inżynier rozwiązuje ogromny problem i, i od początku do końca, a więc uczenie tych ludzi takiej, powiedziałbym, wielojęzykowości, wielokulturowości, umiejętności zachowania się w zespole właśnie takim wielonarodowym, to są bardzo ważne umiejętności. Być może, że u nas troszkę mniej doceniane, no niemniej jednak, no ja w firmie na przykład mam projekty na całym świecie i jeżeli ja mam projekt w Indiach, to zapraszam do swojej firmy ludzi od kultury hinduskiej, którzy tutaj tłumaczą pewne zachowania tych ludzi, pewne choćby nawet gesty tych ludzi, żeby oni rozumieli siebie nawzajem, prawda? To jest bardzo istotne. Od kiedy to zacząłem, naprawdę lepiej mi tu, lepiej mi idzie na tych, powiedziałbym, w dalekich frontach.
Tutaj możemy dosyć płynnie przejść do, do technologii kosmicznych, które są, no, co do zasady opierają się na, na pracy bardzo zespołowej i bardzo często w międzynarodowych projektach. Proszę powiedzieć, skąd się technologie kosmiczne wzięły na takie uczelnie jak A G H? No bo, bo jakby z samej nazwy Akademia Górniczo-Hutnicza, a tu mamy no, bardzo zaawansowany przemysł, jednak związany z przestrzenią wysoko nad nami.
Proszę powiedzieć, skąd, skąd właśnie to, to na Państwa uczelni?
Tak, no zauważyliśmy przede wszystkim to, że kosmos w tej chwili przechodzi rewolucję. No, to jest wiadome. Zaczynamy tak zwany nowy kosmos, a więc szerokie, szeroki dostęp do tego kosmosu, że kosmos w zasięgu ręki, że każdy może wykorzystywać, wykorzystywać te dobrodziejstwa, które możemy mieć z kosmosu, a więc przede wszystkim tutaj dla nas to są dane o obserwacyjne, dane o Ziemi i te dane się przetwarza nawet w takich dziedzinach, które no, są daleko od kosmosu, jak na przykład rolnictwo, prawda? Rolnictwo na całym świecie wykorzystuje bardzo intensywnie dane obrazowania Ziemi z kosmosu. To powoduje, to umożliwia przewidywanie plonu, przewidywanie pogody, przewidywanie i sterowanie jakimiś zabiegami agrotechnicznymi. I także tu, tu zauważyliśmy, że musimy naszym absolwentom czy naszym studentom na samym początku dać taką wiedzę ogólną, co oni mogą, jak oni mogą skorzystać z tego kosmosu, a następnie zacząć kształcić specjalistów, którzy będą rozwijać tego typu technologie i będą dostarczać tych informacji dla czy to administracji, czy to już dla firm, które mogą je wykorzystać. To jest jeden aspekt tego. Drugi aspekt to jest tak zwane space resources, prawda? Dużo się o tym mówi. Tutaj są przewidywania, że już za dziesięć lat to na pewno zaczniemy coś tam eksploatować w kosmosie. No na przykład tutaj blisko jesteśmy eksploatacji jakichś złóż różnych ciekawych pierwiastków, które na Ziemi są rzadkie i które są tutaj dla naszej, dla naszego rozwoju niezbędne czy bardzo potrzebne. I te kopalnie, te wioski robotów, te powiedziałbym autonomiczne pozyskanie tych wszystkich tam zasobów kos-, kosmicznych, no będzie bardzo, bardzo ważne. I jeszcze z trzeciej strony nasze, górni-, nasze wydziały typu geologia, typu górnictwo również szuka jakiejś swojej nowej niszy, prawda? I takie ciekawe nisze jak geologia planetarna, geologia Marsa, Księżyca, no fascynujące są to rzeczy zarówno z naukowego, jak i z praktycznego punktu widzenia. I tutaj nasze takie założenie jest, że będziemy kształcić specjalistów, którzy również w tym zakresie będą rozwijać technologie i będą no, próbowali coś dla nas z tych zasobów też uzyskać.
I jak sukcesy, czy studenci już oprócz projektów studenckich, bo to jest tak, że my też wiemy, że powiedział Pan o pierwiastkach rzadkich, my widzimy, że studenci i inżynierowie, którzy zajmują się technologiami kosmicznymi, są również takimi pierwiastkami rzadkimi w Polsce i właściwie każdy, kto ma jakiekolwiek doświadczenie lotne, natychmiast zdobywa pracę dość szybko, bo tych firm jest może jeszcze niedużo, ale już chcą coraz większe i coraz więcej potrzebują. Jakie osoby wychodzą od Pana z uczelni? Czy zakładają firmy, czy raczej gdzieś idą do innych firm? Wiem, że na pewno jest różnie, ale jakie doświadczenie można zebrać na...
Tak, to, to ja, ja może tak odpowiem na to pytanie. Po pierwsze, to przeprowadziliśmy badania socjologiczne. Tutaj grupa od nas z Wydziału Humanistycznego przeprowadziła takie badania ankietowe. No i spostrzeżenia są bardzo ciekawe. Spostrzeżenia są takie, że jest fascynacja technologiami kosmicznymi wśród kandydatów na studia, jak i również wśród studentów młodszych lat, wśród których ta ankieta była przeprowadzana. Natomiast jeśli spojrzymy na to, czy oni by się decydowali na pracę, no to już nie w technologiach kosmicznych to raczej nie wierzą, prawda, że tą pracę w tych technologiach kosmicznych znajdą. I to jest nasza duża rola, oprócz tej roli takiej edukacyjnej, roli pokazania społeczeństwu, może nawet szerzej jak studentom, że ten kosmos jest w zasięgu ręki, że to nie jest coś już tak odległego i tak bardzo jakiegoś abstrakcyjnego, że my nie mamy do tego dostępu, prawda? I te ankiety i te wyniki nas, nas, nasunęły nam tutaj różne pomysły, jak to zrobić, żeby tych ludzi przekonać do studiowania, do podejmowania studiów w zakresie technologii kosmicznych, bo fascynacja na pewno jest i to trzeba wykorzystać, prawda? To trzeba wykorzystać, trzeba ją tak przekształcić w kierunku, jest entuzjazm, trzeba go teraz tylko ukierunkować na to, żeby oni no jednak głębiej w to wchodzili. To jest jeden aspekt. Drugi aspekt to na pewno technologie kosmiczne to są te technologie, które są na wyższym poziomie technologii, najwyższym poziomie technologicznym. I ja myślę, że do takiego, powiedziałbym, komercyjnego, może takiego ziemskiego przemysłu zejść z przemysłu sektora kosmicznego jest dużo łatwiej, prawda? No bo jesteśmy na wyższym poziomie, to na niższy poziom zaawansowania tych technologii jest łatwiej zejść. I myślę, że to też jest jakaś przewaga, dlatego że my, jeśli my kształcimy kogoś, czy zaczynamy kształcenie kogoś, to musimy sobie zdać sprawę, że on będzie gotowy tak naprawdę za dziesięć lat, prawda? No bo to jest ten czas studiów, później czas jakiejś praktyki, jakiegoś takiego ukształtowania zawodowego i będzie za dziesięć lat, więc to też trzeba przewidzieć, że czy za dziesięć lat będą, będzie zapotrzebowanie, a patrząc, jak się przemysł kosmiczny nie tylko w Polsce, ale i w Europie i na świecie rozwija, że następuje prywatyzacja, że, następ, że jest bardzo dużo już tych firm, które w tym sektorze działają, więc ci specjaliści będą potrzebni, prawda? To wszystko w tej chwili ze względu na to, no jest coraz tańsze i teraz jest coraz łatwiej osiągalne, osiągalne dla ludzi. Ja tu mam jedną studentkę, która o niczym innym nie marzy, tylko żeby być pierwszym polskim kosmonautą, kosmonautką, przepraszam, bo kosmonauta jest.
Znamy, znamy. <laughs> Tak.
Znacie nawet, no właśnie, no więc, no więc jestem.
Tak, tak, tak. Bardzo, bardzo jest aktywna w mediach społecznościowych i nie tylko.
Okej, pani Dagmara, tak, pani Dagmara jest aktywna, bardzo ciekawe badania tutaj proponuje i chce robić, ale jej marzeniem jest bycie pierwszą polską kosmonautką i myślę, że uczelnia jest takim miejscem, żeby jej pomóc osiągnąć te swoje marzenia, bo ja myślę, że studenci oprócz tego, że jak przychodzą na uczelnię, żeby się czegoś nauczyć, to jeszcze również, żeby zrealizować swoje marzenia.
Panie profesorze, kończymy nasze spotkanie, ale chcieliśmy zakończyć takim pytaniem. Czasy mamy ciekawe i dynamiczne. Czego panu życzyć?
Ja bym powiedział, ja sobie już patrzę na swój PESEL i ja e, bym powiedział, myślę, że technologie kosmiczne, w które chciałbym również wejść tak na zasadzie jakiejś stworzenia jakiegoś startupa czy jakiejś firmy, e, która będzie tam działać, to jest moje ostatnie przedsięwzięcie, e, takie powiedzmy na pograniczu nauki i przemysłu i myślę, że tutaj bym oczekiwał jakichś życzeń od pana w tym zakresie.
To życzymy stworzenia startupu kosmicznego, który odniesie światowy, globalny sukces.
Trzymamy kciuki.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Wszystkiego dobrego i zdrowia życzymy. Do widzenia. Dziękujemy.
Dziękuję również, wszystkim życzę zdrowia.
Dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję.
Dziękujemy.